Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę trzy postacie, których nie znoszę w Brawl Stars. Tak. Ich totalnie nie znoszę. Oni są tacy niefajni dla mnie, że nie mogę. Więc pierwsza postać, no według ludzi jest spoko, ale to jest tak. Patrzcie, ile on zadaje. To jest jakiś, nie wiem, tym. To jest taki głupie jakby. No patrzcie, ile on zadaje. Poszedł. E, ale to jest fajne, że ma trzy bomby naraz, więc no, lepsze niż to, że i tak biegnie. No. Więc kolejna rzecz. Kolejna, których totalnie nie znoszę, to jest Grom. Wiem, Groma lubię, ale no jest gorsza od Tika. Dlaczego? Jego rzucanie trwa wieki. No wieki, no trzy dni, trzy dni, trzy sekundy. Co ja gadam tutaj? Dobra, tak. Więc rzucamy i patrzcie, ile zadaje. Totalnie słabo. Tysiące. No. Kolejny, ostatni. Możecie się tego spodziewać. Barley. Tak. Nie, nie, ba a to, to jest Barley. No. Patrzcie to. Barley chyba ze swoim ultem, no to dobra. Ale jeszcze dzisiaj będzie specjalny jeden. Więc no. Więc sobie się teraz szybko. No, chodzimy sobie tu. Aha. Polska. I jak to tylko zmienimy język na, nie wiem, ten. Na polski. Jak nam się będzie ładować teraz, nie? Patrzcie. Jak teraz będzie nam się ładować, to ten, co tam było napisane? Brawl Stars Spark się zmieni? Jego nazwa? Jak to w ogóle wszystko wygląda? Dobra, wypróbujemy wszystko. Czy wszystko? Wypróbujemy. Wypróbujemy. I nie będzie Standard City Ary Park. Więc z tego odcinka to jest na tyle. Tylko zmienię język oczywiście. Polska, tak. Więc z tego odcinka jest na tyle. Pa.